Witam was serdecznie po tej stronie Bullet. Dzisiaj zagramy sobie ostatni odcinek sztabu. I już więcej tego nie będzie, obiecuję, bo po co mam przechodzić kurde 3 razy to, prawda? Bez sensu. No to zaczynamy. I teraz będziemy o takim kolesiem. Torque. A, z tarczą, kurde. Nie, czy to by blokowanie przejść? Czy też będzie miał taką tarczę? No nie wiem, o co to chodzi. Teraz zobaczymy, co to w ogóle będzie. Poznaj całą historię Black Ops 4, odblokując wszystkie filmy i nagrania. No spoko. Tą fabułę może sobie zobaczymy później.
Twój kryptonim to Torque. Chcesz spowolnić nieco wroga? Drut kolczasty nada się idealnie. Potwierdzone działanie od I wojny światowej. Barykada to osłona, którą możesz rozstawić. Działa podobnie jak drut, ale z mikrofalami. Potrafi nieźle przysmażyć. Bosko. Bardzo ci się przyda.
Torque? Nie jesteś motorniczym. Jesteś pieprzonym inżynierem bojowym. Sprawiasz, że okolica jest przyjemna dla sojuszników i koszmarna dla wrogów. Ha! Tutaj! Wróg musi przedostać się tym przejściem. Zróbmy mu jakąś niespodziankę. Wyciągaj drut kolczasty, stary!
A, on ma druty.
To mój nowy ulubiony posiłek. Tatar z dupy. Zdejmij go! No i nie zapomnij, że potrzebna mu będzie nowa pielucha. To kiepska śmierć. Już od czasów I wojny światowej. Cierpliwi będą nagrodzeni. Na przykład drutem w dwóch miejscach naraz. No okej, nauczmy ich, że w domu się nie biega. Super. A teraz zadrutuj wejście do serwerowni. Zawsze rozstawiaj go tam, gdzie go nie zobaczą lub nie obejdą. A teraz spokojnie, czas na wędkowanie. Metodą na drut. He, zastrzel tego leszcza!
Teraz z drugiej strony pewnie przyjdzie.
Są jak cele na strzelnicy. Mam nadzieję, że ta lekcja zapadnie im w pamięć. <laughs> Zobaczmy, co czeka nas dalej. Leć do następnego znacznika. A teraz tu pod oknem rozstaw pułapkę z drutu. Dobrze ci idzie pętanie wrogów. A teraz sobie postrzelaj. Rozwal go jak Tommy Lee Jones ścigany. Może jesteś w trudnej sytuacji, ale nie beznadziejnej. Możesz osłonić się barykadą.
Mhm.
Daje nie tylko osłonę, ale i pole promieniowania, które stopi twoich wrogów.
A, teraz to.
Znikną jak śnieg podczas odpływu.
Dobra, ciekawe w którym miejscu.
No to barykaduj, barykaduj! Wrogowie z mikrofali. Idealnie. Spowolnieni i osłabieni. Ha! On miał kluczyki do auta. Teraz wszyscy utknęli. Użyj barykady do osłony i rozwal wrogów. Co za lipa. Kogo teraz zabiję? Leć do następnego znacznika. Tutaj już nic się nie dzieje. O, w dupę, wróg ma własnego dziadka. Rozstawił tu druty. To nie czary, stary. Możesz rozwalić je z broni, ale mam lepszy pomysł. Użyjmy granatnika. Rozwalmy to Okej, niezły teren, nie? Podoba nam się. Utrzymajmy go. Najpierw skorzystaj z tego, czego się nauczyłeś. To chujowa okolica, lepiej mieć osłonięte plecy. Ej, odwróć się. Jakiś geniusz na pewno pomyśli, że to dobry pomysł, żeby tędy wpaść, no nie? Zastawmy przejście drutem kolczastym. Rety, cena posiadłości właśnie się podwoiła. Słodko. Wróg chce zniszczyć twój sprzęt.
No dobra.
Nie pozwól mu na to. Posłuchaj Franka i pamiętaj, co to Franka. <laughs> Ale mi wyszło. Bardzo źli ludzie próbują zniszczyć twój sprzęt. Chcą zniszczyć twoją barykadę. Uważaj na swój mur. Pozostań w gotowości. To nie kwestia czy, tylko kiedy. Kup mi coś gazowanego, tylko nie dietetycznego. Kumasz? Osłaniaj jebaną osłonę!
Wszyscy? Wszyscy.
Udało ci się ich powstrzymać. Twoja drużyna i twój sprzęt są ci wdzięczni. Ale to nic dziwnego.
Uda się do znacznika, dobra. Czyli tutaj teraz.
Dobra, sojusznicy zajmują pozycje obronne. Zbliża się atak i to spory. A wy macie słabe punkty. Zajmij się nimi. Wykorzystaj zdobytą wiedzę, broń się! Nieźle. Idealne miejsce na drut kolczasty. A myślałem, że gówno wiesz, mój błąd. Nadchodzą! Utrzymać teren! To idealne miejsce na barykadę. Dobrze, czyli jednak mnie słuchasz. Wrogowie nie lubią twojego drutu. Chcą go rozwalić.
No gdzie oni są? No nie ma ich.
Masz rannego. Wzmocnij obronę, dasz sobie radę. Wrogowie nie lubią twojego drutu. To wrogi atak na barykadę. Wiesz, co robić. Da, wrogowie dorwali drut. No dobra, jesteś w niezłym gównie. Wszyscy sojusznicy oberwali. Wróg przygotowuje się do szturmu. Bez wsparcia nie masz szans. Weź głęboki oddech. Ha! Pora zostać bohaterem! Potrzebny ci zespół uderzeniowy. Otrzymasz go jako nagrodę za serię punktów. Jak uda ci się uzyskać limit punktów bez umierania, to go dostaniesz. A jeśli zginiesz, punktacja resetuje się do zera i trzeba zaczynać od nowa.
Mhm.
Jazda!
No dobra.
Wrogowie nie lubią twojego drutu. Chcą go rozwalić. Po barykadzie, rozwalili ją.
Wrogowie zniszczyli twoją barykadę.
Kurde. Kurde bele.
Reset. Skup się ponownie. To okazja, a nie do roboty.
No to będzie chyba ciężko. O, tutaj będzie ciężko pewnie. Zrobimy tak.
Potrzebny ci zespół uderzeniowy. Otrzymasz go jako nagrodę za serię punktów. Jak uda ci się uzyskać limit punktów bez umierania, to go dostaniesz. A jeśli zginiesz, punktacja resetuje się do zera i trzeba zaczynać od nowa. Jazda!
No kurde, czemu nie mogę tego ustawić? Kurde, ładuj to. Ale ich tam jest.
Oj kurwa, zajebiście!
Zespół uderzeniowy w gotowości.
Potwierdzam nagrodę za serię punktów. Otrzymujesz zespół uderzeniowy. Wsparcie przybędzie na twój rozkaz. Popatrz, stary. Mają przewagę liczebną. Nagroda za serię jest twoją jedyną deską ratunku. A teraz zdobądź.
Znów od nowa.
Reset do zera. Oj kurwa, zajebiście!
Zespół uderzeniowy czeka na rozkazy.
Potwierdzam nagrodę za serię punktów. Otrzymujesz zespół uderzeniowy. Wsparcie przybędzie na twój rozkaz. Popatrz, stary, przydałaby się jeszcze muzyka Wagnera. O tak, to twoja zasługa. Jesteś kurwa bohaterem.
Dobra, chyba mi się udało. Myślałem, że wszystko nowa będę musiał to przechodzić.
Wrogowie zniszczyli twoją barykadę.
O, jak za starych, dobrych czasów, nie?
Wszyscy? O.
Dobra, oby tak dalej. I mówiłem poważnie, jesteś dla mnie bohaterem. Woods, bez odbioru.
No, wszystko.
A, słynny kapral Kiran McKay.
Tak, to ja.
Imponująca historia służby. Wiele pochwał za osiągnięcia inżynieryjne, nagany za niesubordynację, brak dyscypliny i niszczenie sprzętu wojskowego.
Czasem najpierw działam, a później myślę.
Słyszałam, że odsiadujesz 3 tygodnie za wysłanie dowódcy do szpitala. Opowiesz, co się stało?
Mieliśmy świeżaków w bazie, dotarli 3 dni temu. Zawalili nagłą inspekcję. Ten przyjemniaczek uznał, że najlepszą karą będzie zaharowanie ich na śmierć. Dwóch nabawiło się hipotermii. Uznałem, że odpłacę pięknym za nadobne. Dosypałem mu najsilniejszego środka na rozwolnienie, jaki znalazłem w ambulatorium. Zasraniec też musiał sobie w nocy pobiegać. Nigdy nie znosiłem dręczycieli.
Cóż, kapralu McKay, mam dla ciebie propozycję opłacalną dla obu stron.
Deathmatch drużynowy. Nie kombinuj, po prostu zabij wrogów. I to szybko. Żyjemy i umieramy jako drużyna. Osłaniaj kumpli, ja się odwdzięczę. Pierwszy osiągnij limit punktów. Bum! Wygrano.
No dobra, mój ulubiony tryb ogólnie. Deathmatch drużynowy.
Deathmatch drużynowy. Kontynuować misję.
Mam nadzieję, że to szybko pójdzie.
Wygrywamy to!
Ej, ja nie chciałem schodzić na dół. Ale to ja sobie wejdę. O co to za broń była? Aha. Ta. Snajperka. Dobra, to jest początek.
Leci granat ogłuszający.
Ale mi go kurde rzucił.
Torque oberwał.
Cel zdjęty.
O, że mnie wysadziło. Gwizdu.
Nie tam. O! Chciałem powiedzieć, że nikogo nie ma. I jednak są. O, tam jest czacha, czacha dymi, czyli nasz umarł.
Już nie żyje.
Kurde bele. Jaki ja jestem cienki w to.
Drut rozstawiony.
A!
Podnie zasieki. Drut kolczasty.
To był nie nasz. Aha. No dziali się.
Martwy. Zabity. Bardzo ładnie.
BSP gotowy do akcji.
Spoko.
Dobra, rób co do ciebie należy.
Nad nami wrogi BSP.
Żołnierz.
Kurde.
Ustanawiam połączenie BSP.
Aha, tam będą.
Sensory zwrócone na cel misji. BSP, bateria wyczerpana w połowie.
Mamy trafienie. Widzę wroga. Gracz zabity.
Dobra.
Rakieta Hellstorm gotowa do akcji.
Dobra, to ja ich rozwalę tą rakietą.
Straty wroga 2.
I gitara.
Twoja barykada została zniszczona.
Dorwałem Rikona.
Ło! Co to było? No wiadomo, ktoś mnie rozwalił, tak powiem. Piąteczka.
Potrzebne wsparcie helikoptera.
Zwycięstwo 1-4.
Aktywuję barykadę.
Gotowa do akcji.
Namierzam cele.
Tam są, tam są, tam są.
Już po nich.
Dostali.
39 do 21.
Zabity. Niski stan paliwa.
No tak, to wiecznie nie będzie trwało.
To komuś popsuje dzień.
Okej. Gdzie są następni?
Dostali. Otrzymano nowe zadanie. Zwycięstwo 1-4 opuszcza strefę działań.
Gdzie są wszyscy? Nie mam do kogo strzelać. Zaraz cwaniaczki się pojawią pewnie. O, rozwaliło się. No cóż, to nie musi trwać wiecznie przecież. Znaczy nie może. Co, kto tak liczył?
Firebreak prosi o wsparcie BSP. Recon gryzie piach.
BSP czeka na rozkazy.
BSP nad wami. Rozpoczynam działania zwiadowcze.
O, to może Q wezmę?
Aktywuję barykadę.
Twój BSP został zestrzelony.
Biorę na cel Crasha. To komuś popsuje dzień.
Okej.
Mina tropiąca aktywna.
Końcówka chyba. Nie, tu chyba do 100 się walczyło. To tam tak zdycha.
Już nie żyje.
O, tam jest trochę osób. Oj, kurde, nie udało się.
Wrogie Sieki. Drut kolczasty oczyszczony.
Uciekł. Oho.
Nie żyje.
Dobra.
No jesteś.
Oj kurde, nie dałbym rady chyba nawet.
Stawiam barykadę.
W sumie oni mogą to obkrążyć pewnie. Ale ja wolę tak.
Żołnierze w polu widzenia.
Jesteśmy blisko. Dokończcie zadanie.
Wolę nie stać w miejscu.
I kto się śmieje ostatni?
BSP gotowy do akcji.
Proszę o wsparcie BSP.
No już chyba końcówka.
Macie wsparcie BSP.
Kończy nam się czas. Dajcie z siebie wszystko!
BSP patroluje perymetr.
Już po nich.
Coś tam jeszcze. No i wszyscy wygraliśmy. Dobra. Ostatni odcinek.
Idealny plan i wykonanie. Dobra robota, Black Ops.
Nie żyje. No jesteś.
Nikogo kurwa nie obchodzisz. Jesteś numerem. Zasobem. Pionkiem w czyjejś grze.
Co do chuja? Jakim cudem?
Nie mamy czasu już do
.
Obstawili wyjścia. Znajdź inną drogę.
Co tu się odpierdala?
Wysyłam ci adres kryjówki. Upewnij się, że nie jesteś śledzony.
Pozostali specjaliści milczą. Czy oni w ogóle żyją? Kto chce nas zabić?
Zostałeś zmanipulowany. Obserwowali cię. Wykorzystywali. A kiedy dostaną to, czego chcą, zostawią cię na pewną śmierć.
Lucy, to jest Tony.
Jessica. Ty? Jak?
Samotnie możesz rozpocząć bitwę. Ale razem możemy wszcząć wojnę.
No, i żeśmy już tam ogólnie wszystkich sobie pan i paniów żeśmy sobie przeszli. Jest gitara, tutaj fabuła, poznaj całą historię Black Ops 4, odblokowując wszystkie filmy i nagrania. Czyli to, co żeśmy to, co żeśmy... To są te wszystkie filmy, które żeśmy pewnie ogólnie oglądali wcześniej i żeśmy odblokowywali ogólnie historię naszych postaci. Rozegraj potyczkę. Nie, nie chcę rozegrać potyczki. Dobra. Mi się wydaje, że to nie na tyle.
Śmierdzi.
Angola.
Przykro mi. Nie. To ty jesteś w pudle. To zawsze byłeś ty.
Workuta?
Nie mdlej, stary. Zajmę się tym.
Nie, i to chyba już seryjnie wszystko jest. Wezmę to wcisnę jeszcze raz. A, i mamy wszystkie filmiki.
Czyli było mówione właśnie o tych. To są jakieś dane. Czarna dziura. Do odprogowania coś różne. A dane to nie wiem. Ze śmiercią mu ci do twarzy odkrycie się wywraca jej świat do góry nogami.
Przychodzą po zmroku.
A, to takie bla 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 gadanie, nie? Dobra. To jest z tej strony to będzie wszystko. Dzięki za uwagę i trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć, pa, hej, pa.